Siemaneczko, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj film poświęcony nowemu nabytkowi, jakim jest siewnik Kuhn Venta. Już Wam pokazuję. Dojechał do mnie już jakiś czas temu siewniczek Kuhn Venta. Byłem obejrzeć. Bardzo spodobały mi się te redlice. Redlice. W ogóle nie zużyte. Zero luzu. Znaczy tylko przesmarować łożyska i można siać. Do tego są oczywiście kółka kopiujące. Tutaj widzicie gumowe. Pewnie Was ciekawi, czemu to tu leży. No bo już to zdążyłem obciąć. Już to obciąłem z tego względu, że kupiłem siewnik 3,5 metra. 3,5 metra, 24 redlice. Czemu go kupiłem? Cena była atrakcyjna. W tej samej cenie był wystawiony Kverneland Accord z redlicami talerzowymi, bez kółek kopiujących. A tutaj mam tak, większy zbiornik, nowszy siewnik, bo to jest 2008 rok. Kuhn Venta LC 352, 840-980 kg. No powiedzmy, że będzie ważył około 900 kg, no to będzie 400 kg cięższy niż Kverneland, ale to no, John, ważyłem Johna 6920, waży 7 ton bez 200 kg. Także do tego obciążnik naprzód 7,5 tony. Bez problemu system da radę. Napęd dmuchawy jest hydrauliczny. Nie wiem, nie miałem styczności jeszcze z takim napędem. Wiem, jak to działa, nie? Podpinasz, załączysz dźwignię na silnik hydrauliczny i po prostu ci dmucha. Dmucha naprawdę solidnie, konkretnie. Do tego tak, hydrauliczne podnoszenie grabek. Tam. Hydrauliczne albo podnoszenie redlic, albo zmiana głębokości pracy. No bo tutaj zmiana głębokości pracy ustawia się hydraulicznie. Te kółka są na stałe i tylko regulujesz tutaj kąt belki albo na śrubie właśnie, tutaj jest też jakaś skala, albo na śrubie, albo na siłowniku. Jeszcze nie wiem jak dokładnie, muszę to sprawdzić. Być może, że to są centymetry. Nie wiem, no na razie tym się nie będę bawił. Tak. Siewnik nie ma w ogóle koła ostrogowego. Tak jak widzicie, tutaj nie ma kółka i nie będzie kółka ostrogowego, bo napęd jest ze sterownika. Tutaj jest silnik elektryczny, który steruje tutaj aparatem wysiewającym. W kabinie jest taki komputerek, tam sobie wpisujesz na przykład 200 kg, robisz próbę kręconą, to znaczy ten silnik robi próbę kręconą, tu ci wypada, to oczywiście jest zamknięte wtedy. Wypada to. No i tylko kalibrujesz go, zapisujesz sobie to. I jeśli już masz takie same MTZ, no to już nie musisz robić drugi raz próby kręconej, bo on to ma w pamięci, tylko musisz wybrać ten sam rodzaj ziarna, nie?
I tak, no obciąłem te redlice i będziemy przerabiać na 21 redlic, czyli 3 odpadną. No i to wyjdzie 3 metry 4 centymetry. Bo teraz mam 20 redlic i wychodzi 2,90. Czyli trzeba dołożyć jeszcze jedna redlica, żeby pasowało pod brona 3-metrowa. Co tu jeszcze wam mogę powiedzieć? Aha, te węże, bo już na pewno zauważyliście, że są popękane. Obstawiam, że ten siewnik bardzo długo stał na dworze. Widzicie, tutaj te węże są pęknięte ze słońca, bo tutaj widać, że są po prostu normalnie zesmażone. W akordzie jest tak samo, tylko że tutaj nie pękają. Widocznie ten stał po prostu bardzo długo na dworze. I jak z takim pęknięciem sobie poradza? Bo już mi tam Perkins powiedział, o węże drogi wydatek. Nie będziemy kupować nowych węży, po prostu nałożymy tutaj gumowy wąż większej średnicy, żeby pasował na ta średnica. I tutaj dwoma cibantami skręcamy i nic nie będzie tutaj wymieniane. Stare węże zostaną. No na przykład już 3 węże będą w zapasie, bo te będzie można wziąć i jeśli coś będzie nie tak, no to można podmienić na jeden wąż z tych, nie? Co jeszcze? Aha, podnoszeni grabek hydrauliczny i podnoszeni ścieżek technologicznych, tych znaczników do ścieżek technologicznych. Tutaj leżą te znaczniki. No nie wiem, czy to będę montował, czy nie. Pewnie jak to już jest, no to zamontujemy, żeby to fajnie pewnie wyglądało. Jak masz zaznaczone ścieżki, jak jechać. Skoczymy tutaj na górę jeszcze. Brakuje tej drabinki, takiej jak w akordzie. To jest takie przesuwane i to wchodzi tutaj. Ale na razie miałem się to zdemontowane, tak jak widzicie, żeby tam łatwiej dostać się do aparatu wysiewającego. To już wsypałem trochę pszenicy, żeby sprawdzić, czy to w ogóle działo. Dobra, w środku mamy tak. Coś tutaj przemako. Jakaś woda tu się dostała. Tak, po lewej to co widzicie to jest siłownik od zamykania ścieżek. Zamykanie, otwieranie ścieżek. I teraz to wygląda, jakby ścieżki były załączone. Załączone, bo widzicie, tu są dziury, a ta reszta dźwigni to jest, że możesz siać połową siewnika, nie? No i tam nawet w tym sterowniku jest opcja, że jak ci ścieżki nie pasują, no to ci w połowie pola na przykład wychodzi połówka siewnika, że musisz zasiać połową siewnika. No ale zasada jest ta sama co w Kvernelandzie, Akordzie. Wygląda to bardzo podobnie. Dmuchawa do góry, rura do góry.
Co jeszcze? No siewnik w środku ideał. Powiem wam, że według tego komputera to zasiał bardzo mało hektarów, bo on zasiał tylko 480 hektarów. Czyli tyle co nic. Tyle co nic. Temu te redlice w ogóle nie są zużyte. No kupiłem go głównie do tych redlic, bo nie wiedziałem, czy to działa, bo tam nie dało się na miejscu tego sprawdzić. Tego siłownika, tego elektrycznego silnika. No i uznałem tak. Albo przełożymy sobie redlicę do Accorda, albo dołożymy koło ostrogowe, bo tutaj jest możliwość dołożenia koła ostrogowego normalnie. Bez problemu można sobie poprowadzić i dołożyć go tutaj. No ale jak przyjechałem, pogrzebali my tutaj, pogrzebałem troszkę, no to silnik działał. Starczy wymienić prawdopodobnie te czujniki, tak mi się wydaje. Czujnik z obrotów tutaj silnika i czujnik z obrotów dmuchawy, bo w ogóle nie wykrywa obrotów, choć dmuchawa chodzi i choć silnik się kręci. Od tego zaczniemy. No to takie dwie najprostsze rzeczy. No i taniej, bo taki ile kosztuje z 5 dych, taki czujniczek. No i później jak już to będzie chodzić, no to będziemy bawić się z resztą. No. Najwięcej roboty będzie z tym, żeby go zrobić na te 21 redlic. Ale to i tak chyba nie będzie już w tym roku siało nic. Może zostawimy jakieś pole testowe, bo nie ma czasu za bardzo. Jeszcze trzeba rozruszać te redlice, bo są zastote. Ciężko się kręcą, trzeba będzie pewnie rozebrać, przesmarować. Także na to pójdzie bardzo dużo czasu i to raczej zostanie wykonane w zima, nie? I tak, tutaj jeszcze jest siła, z jaką ma naciskać to kółko na gleba. One ma tam chyba od 15 do 35 kg, z tego co mi się udało wyczytać. Czyli dużo, duży nacisk. Jak sobie ustawimy tę głębokość, no to nie ma opcji, że nie będzie trzymało. No co tu jeszcze mam pokazać? No, prosty siewnik, nie? Tak samo tutaj jest skala jak w Accordzie. Trochę dłuższa jest nawet ta skala, może będzie dokładniejszą. Zobaczymy. I dam wam jeszcze pokazać grabki. Mocowanie jest takie same jak w tamtym siewniku, po prostu go odepniemy i mocujemy tego. No i nie wiem jeszcze, czy ten Accord będzie do sprzedania, czy nie będzie do sprzedania. Może go zostawię jeszcze, jakby tu coś nie działało na dawce części, ale raczej będzie wszystko działało, także dwa siewniki niepotrzebne. To jest zwykły Accord stopkowy, no ale na niego też szału nie dostanie się, nie wiem ile taki może kosztować. Z 7000, no są aparat 2,5, No właśnie, mam tutaj dołożony sterownik ścieżek lepszy, to też to kosztowało chyba z 1500 zł. Brona zostaje na co była. Nadstawka ma. No jedynie, że jest taki niezbyt piękny, nie? 7 wywoławczo do negocjacji za 6. A tutaj jeszcze pęknął mi jeden lemierz i zamówiłem w Zenoxie nowe lemiesze. Dwie sztuki na razie, na pierwszy skiba. Zobaczymy. Tyle go już brakuje. Widzicie? Tyle brakuje. No a tamten jakoś, nie wiem, pęknął i ta część odpadła w ogóle całkiem. Także dłuta są ok, kupiłem same lemiesze, śrubę jeszcze dokupię, a przekręci się na pierwszą skiba. No ale wydaje mi się, że trzeba będzie dokupić na wszystkie skiby, bo jeśli na pierwszej będzie nowy, to zaś to nie będzie tak orało jak powinno, nie będzie trzymało głębokości. Dobra, idziemy jeszcze do tych grabek. Grabki fajne, też nie zniszczone w ogóle. Nie widać zużycia. Widziałem tam, że sieją bez tych grabek, jak już są koła kopujące, no to bez grabek nie wiem, jak będziemy siać, zobaczymy. Grabki na pewno będą zamontowane. Tak to wygląda, tutaj brakuje jednego zęba. Trzeba będzie dokupić jednego albo dwóch nawet. Dociskowe na sprężynie, tutaj jakieś podkładki. Także stan praktycznie, że wszystko oryginał. Jeszcze nie był spawany, teraz jo go potna pospawia. I tak to będzie wyglądać. Dobra, tyle w dzisiejszym filmie. Nowy nabytek, nowy zabytek. W sumie to będzie jedna z nowszych maszyn, bo to 2008 rok. A tutaj jeszcze do głębosza stopki są dorobione, bo się przewracał. Dziadek tutaj dorobił stopki i będzie go można odepiąć, bo na razie odpinaliśmy tylko pod ścianą. Także tak to wygląda. Bolec wyciągasz i stopka do góry. Dobra, kończymy. Na razie.